Cześć! W tym odcinku zrobię breakdown balachy z mojego występu na Mistrzostwach Europy i pokażę kilka ćwiczeń, dzięki którym poprawiłem swoje ataki i łączenie pozycji, z których możecie również skorzystać. Najpierw przyjrzyjmy się tej akcji. Akcja zaczęła się od złapania połączenia ręka-głowa. Umożliwiło mi to skrócenie dystansu i złapanie kontroli. Jednak o ile z ręką byłem całkiem dobrze sklejony, to czułem, że nie mam dobrej kontroli nad głową i skupiłem się na tym, żeby zostać połączony z ręką. W głowie miałem prostą intencję – zachować kontrolę pod łokciem. Pierwsza myśl to zaatakowanie balachą, ale przeciwnik od razu czujnie skręcił swoją rękę. Przez to w pierwszym momencie nie mogłem zrobić przeprostu na łokieć, ale otworzyła mi się możliwość omoplaty. Łapiąc omoplatę, skupiłem się przede wszystkim na łamaniu postury. Nie szukałem konkretnej techniki czy przejścia do innej pozycji. Moim priorytetem było zachowanie kontroli nad łokciem i niepozwolenie, żeby przeciwnik się wyprostował. Szczególnie w no-gi, w momencie kiedy ktoś się wyprostuje, to bardzo ciężko utrzymać kontrolę omoplaty. Łokieć zaczął się wyślizgiwać, więc użyłem dźwigni na nadgarstek, żeby zwiększyć napięcie i poprawić kontrolę. Raczej na tym poziomie nikt by tego nie odklepał, dlatego to miało tylko zapewnić lepszą kontrolę. Zwróćcie uwagę, że moje nogi były już praktycznie na granicy spadnięcia z linii łokcia, a po poprawieniu znowu kontrolowałem wysoko bark, dzięki czemu mogłem mocniej łamać posturę. Żeby przeciwnik mnie nie zaczął przeskakiwać nogami, to postanowiłem, że przerzucę swoją nogę i zablokuję taką możliwość. Jedna noga dalej kontrolowała bark, a druga poszła na zgięcie kolanowe. Nie miałem w głowie jakiejś konkretnej techniki, tylko cel, jaki chcę osiągnąć, czyli zachować kontrolę łokcia i łamać posturę. A wykluczając nogę, też mogłem jeszcze mocniej złamać posturę, co zmusiło przeciwnika do przewrotu. Przeciwnik chciał zrobić przewrót, żeby rozluźnić kontrolę i uciec łokciem. A ja w trakcie przewrotu skupiłem się na tym, żeby dobić jego plecy do maty, cały czas myśląc o tym, żeby kontrolować łokieć. Dzięki czemu zablokowałem jego ruch i mogłem wykończyć balachę. Miałem dobre sklejenie z barkiem i łokciem, a plecy przeciwnika były dobite do maty, więc nie miało to znaczenia, że noga przeciwnika była między nami. Spełniłem podstawową koncepcję balachy, czyli blokadę dalszego stawu, blokadę bliższego stawu i wywarcie presji na środku dźwigni. Dużo tu teorii, sekwencji i bajerów, ale jak naprawdę wyćwiczyłem taką umiejętność. To nie była sekwencja drillowana 1000 razy, tylko umiejętność reagowania na to, co się dzieje w walce i skupienie na najważniejszych elementach. W walce liczy się osiąganie zamierzonego efektu, a droga do niego może być różna, ponieważ każdy jest inny, spotyka się z innymi reakcjami i dlatego możemy się inspirować różnymi technikami, ale ostatecznie i tak musimy wszystko dopasować do naszego ciała. A jeśli masz problem z ucieczkami z dosiadu i bocznej, to wydałem na ten temat szkoleniówkę, w której tłumaczę najważniejsze koncepcje skutecznych ucieczek. Link znajdziesz w opisie. Można powiedzieć, że na tą akcję składała się praca nad trzema różnymi koncepcjami, które ćwiczyłem za pomocą gier zadaniowych. Pierwsza koncepcja to łamanie postury. Trochę więcej o tym możecie się dowiedzieć z poprzedniego filmu. Kolejna koncepcja to utrzymywanie kontroli nad łokciem. I trzecia koncepcja to łączenie ataków bez utraty kontroli. Przyjrzyjmy się pierwszej przykładowej grze, w której ćwiczyłem łamanie postury w omoplacie.
Prostować Spróbuj się prostować, hop. To ja tak ustawiam ciało, żeby jak najbardziej utrudnić. Jeśli to wszystko będzie luźne, to jak on podniesie plecy, hop, bardzo łatwo się z tego wydostanie. Szczególnie gdzieś tam nogi często będą wstawać do góry, to będzie bardzo, bardzo, całkiem do góry sobie wstań. Będzie ciężko utrzymać drugą osobę, jeśli nie będzie miała łamanej postury. Czyli ja cały czas pracując moimi nogami, pracując moim ciałem, tak się wysuwam, żeby łamać posturę. Tak, żebym czuł, że drugiej osobie ciężko wstawać. Mogę gdzieś używać rąk, mogę łapać gdzieś za nadgarstek, mogę gdzieś tutaj bardziej sobie wychodzić na łokieć. Sami musicie wyczuć, jak tutaj się ustawić, żeby jak najwięcej presji wywierać na bark. No nie? Czy ja nie chcę być tu gdzieś bardzo głęboko, no bo bark jest luźny, więc ja będę szukał tak kolanem ustawienia, żebym mógł faktycznie okolice barku wbijać do maty. To jest moja pozycja startowa. Przede wszystkim myślę o tym, żeby utrzymać jak najdłużej. Osoba, która jest z dołu, będzie chciała się teraz wyprostować całkowicie. Hop, jeśli wyprostuję się, ja zgubię kontrolę nad ręką, barkiem, od razu kończymy.
Zaczynamy w pozycji do omoplaty i zadaniem osoby z dołu jest jak najdłużej utrzymać kontrolę nad posturą partnera. Zadaniem osoby z góry jest wyprostować swoje plecy, nieważne czy na siedząco, czy stojąco. W tej grze zadaniowej uczymy się kontroli i reagowania na to, co robi nasz partner. Jeśli będziemy statyczni, to bardzo szybko się wyprostuje, a jak aktywnie będziemy zmieniać ułożenie naszego ciała, tak żeby utrzymać złamaną posturę, to będziemy w stanie dużo dłużej utrzymać kontrolę. W drugiej grze zadaniowej bardziej skupimy się na kontroli łokcia i nad łączeniem ataków. Zaczynamy w pozycji do omoplaty, ale moim zadaniem jest znaleźć atak, nie tracąc kontroli pod łokciem przeciwnika. Możemy tutaj szukać dowolnego rodzaju przeprostu na łokieć, trójkąta, omoplaty czy cokolwiek nam wpadnie do głowy. Ogranicza nas tylko kreatywność. Intencja jest prosta: kontrolować rękę, a przede wszystkim łokieć. Osoba z góry, jeśli wydostanie się swoją ręką tak, że nie mogę już jej zaatakować, to kończymy. Ta gra zadaniowa jest już bardziej ogólna i ćwiczy umiejętność zmieniania pozycji bez utraty kontroli. Jeśli jest taka potrzeba, to możemy też zmieniać ręce, które atakujemy. Ważne, żeby cały czas myśleć o kontroli i podążaniu oraz reagowaniu na to, co robi przeciwnik. Dzięki dosyć otwartemu zadaniu, jakim jest po prostu kontrolowanie chociaż jednej ręki, to możemy uczyć się całkiem kreatywnych rozwiązań. I przede wszystkim dzięki prostej intencji nie gubić się w chaosie. Kiedy chciałem bardziej skupić się na atakowaniu ręki z omoplaty, to używałem też takiej gry zadaniowej.
Teraz w tej pozycji będę szukał tego, żeby skleić się z ręką, cały czas kontrolować łokieć. Cały czas chciałbym kontrolować ten łokieć i będę szukał, żeby się skręcić w stronę drugiej osoby, zablokować ją. Czy to jakby za jej nogi, czy do środka, nieważne w którą stronę. Chodzi o to, żebyście utrzymali kontrolę nad barkiem, nad nadgarstkiem, bo teraz nawet w tej pozycji, jeśli on nie zrobi żadnego ruchu, mogę go poddać. Tylko musicie teraz patrzeć, gdzie się łokieć prostuje. Bo jeśli ja bym teraz do klatki go dociskał, to by tu nic nie było, bo on jest luźny. W takiej na przykład pozycji będę szukał, żeby iść przez biodro, bo wtedy faktycznie ten łokieć się gdzieś prostuje I jest jakby presja na środku tej dźwigni, co nie? Czyli na przykład w takiej sytuacji bardziej przez bioderko będę szedł. Do klatki nic mi tutaj nie da. I w zależności właśnie jak się będzie przeciwnik ustawiał, tak będziecie musieli cały czas podążać za tą ręką i czuć, że faktycznie jak ciągniecie, to prostujecie ten łokieć. I tutaj nie chcemy szybko zrywów jakichś, tylko bardzo powoli z kontrolą, bo teraz nawet jak druga osoba by się zaczęła obkręcać, to znaczy ja się sklejam z barkiem, cały czas mam bardzo ciasną kontrolę. Nie musicie tu w ogóle szarpać, chodzi o to, żebyście zachowali bardzo dobrą kontrolę nad barkiem, nad nadgarstkiem i wtedy możecie zrobić to powoli i spokojnie. Sobie z omoplaty. Druga osoba właśnie będzie próbowała teraz albo zrobić przewrót. Hop, jeśli zrobi przewrót i wydostanie swój łokieć, to kończymy, ale jeśli zrobi przewrót, ale ja dalej mam kontrolę nad łokciem, to ja cały czas będę szukał tutaj dźwigni na rękę. Bo to, że on zrobił przewrót, nie znaczy, że jeszcze wydostał swój łokieć. Żeby faktycznie być bezpiecznym, to osoba, która ucieka, musi wydostać swój łokieć. Ja dalej mogę go tam atakować. Z omoplaty sklejamy się jak najbardziej z nadgarstkiem, kontrolujemy, znaczy ja też tutaj łamię cały czas posturę, cały czas kontroluję bark. Nieważne co się dzieje, druga osoba próbuje uciec ręką albo zrobić jakiś przewrót, mogę w różny sposób blokować, dalej jestem w stanie poddać.
Startowa pozycja jest z omoplaty, ale wygrywam, jeśli uda mi się skręcić w stronę przeciwnika i wyprostować jego rękę w dowolny sposób. Partner tak jak szybciej musi uciec ręką tak, żebym nie był w stanie jej zaatakować. Może próbować ją wyciągać, robić przewroty czy przekraczać mnie nogami. W trakcie tego, jak partner w różny sposób próbuje uciec, ja się skupiam na prostej rzeczy – kontroli barku i nadgarstka. To mnie najbardziej interesuje. I dodatkowo chcę się skręcać w jego stronę. Intencja skręcania się w stronę przeciwnika będzie tworzyła różne możliwości na balachę. Właśnie dzięki takim ćwiczeniom byłem w stanie uczyć się aktywnie reagować na to, co robi przeciwnik i łączyć różne ataki. Kierując moją uwagę na najważniejsze koncepcje i ćwicząc je z oporem, byłem w stanie zrobić balachę, której nigdy wcześniej nie drillowałem. Jakbyście chcieli, żebym przeanalizował jakąś konkretną walkę z Mistrzostw Europy, to możecie dać znać w komentarzu. I to tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie. Jakbyście chcieli skorzystać z mojej wiedzy, to na ekranie macie dane kontaktowe, a link do szkoleniówki znajdziecie w opisie.